Siema, z tej strony KyRZy i Przemo.
Dobry, tutaj Przemysław, witam serdecznie.
Oczywiście. Dobra, nie ma co tu pieprzyć, ciśniemy od razu. Dajesz tak jak zwykle lewy budynek.
No od razu. No tutaj, tutaj.
Jak na razie to jest pierwsze nasze wspólne nagranie, ale będzie tego więcej bez wątpienia.
Yy, to już No na pewno.
Tak, chwila, trzeba najpierw zniszczyć typów, potem może coś tam pomówimy. <laughs> Grenade!
No, no, troszkę, troszkę tutaj.
Boom! Dobra. Fuck!
O!
Już padłem!
No zabijaj.
Dobra, jest, dobrze.
Dobra, biegnę tutaj.
Troszkę spanikowałem, jak dwóch typów miałem. Yy, tak.
Dobra, zabijty biegniemy.
To, to był fail, ale nieważne.
A ja coś nie mam celności, naprawdę. Coś, coś dzisiaj jest nie tak ze mną.
Luz, luz.
Fuck, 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 padnę.
Czekaj, gdzie oni są? Muszę uciec lekko. Dobra.
Dobra.
Typ uciekł od granatu, dobra, zdechł.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Jeszcze jeden na środku. Jeszcze, gdzie oni są?
Jeden, jeden.
Jest tutaj.
O kurwa, pojawi się przede mną, stary. Dobra.
Coś jeszcze? Czysto? Nie, plecy. Jest tu.
No tam jakiś chyba jeden dom.
Plecy twoje.
Gdzie jeden?
Dobra.
Aha, no no już.
No, ukończone.
I co jest?
Jak... Co?
Nie, bo H P mi się nie, dobra, nie, nie wiem.
Jest wszystko dobrze.
Pewnie Bóg mi się, dobra, no nie ważne.
Dobra, nieważne, wracamy do budynku.
A oni już idą? A kurde już.
Postaramy się pewnie z Mass Effecta trójki nagrać let's playa, ale to w dalekiej przyszłości.
No, no, to
Najpierw mamy inne plany.
najpierw musi być premiera też przede wszystkim.
Po pierwsze, sami musimy przejść, wczuć się bez spadku F P S-u na Frapsie.
No, no.
Ale za to w międzyczasie ja zamierzam nagrać portala, to jest pewne. O ile Przemo nie zmieni planów, on zmieni na Gothica, tak?
A ja umieram. Tak, tak, Gothic jeden oczywiście. R P G. Jest git.
No właśnie. Troszkę się różnimy zainteresowaniami. Ja tam wolę jakieś logiczne shity. Przemo woli levele wbić.
A ja? Tak, R P G, levele, wszystko. Zajebiście.
Oczywiście jeszcze obydwoje lubimy strzelanki, więc Mass Effect tutaj jak najbardziej.
No, a Mass Effect też jest R P G-iem na styl, nie?
Właśnie, właśnie, właśnie.
No, no to no jest fajne.
Jeszcze ustalimy kto, co i jak, ale bez wątpienia zanim nagramy let's playa z y, Mass Effecta trójki, nagramy dwójkę i jedynkę, żeby się każdy mógł wczuć w fabułę.
No, no. Tak, tak, właśnie to.
Najprawdopodobniej będzie ankieta, czy chcecie przejść jako y, taką drogą pozytywną, czy negatywną.
No.
Oczywiście kto gra w Mass Effecta wie, o co chodzi. W zależności od tego będzie dana osoba nagrywana.
No.
Jak tam, Przemo? Żyjesz?
No jestem tutaj, bo jak Renegat to ja będę oczywiście nagrywał. No, zależy no właśnie co ten.
Ja typowy idealista.
Ty.
Prawe tam, żadne bicie po pysku, tylko wiesz, żadnych zbędnych killi.
No. Trzeba. Czasami trzeba bić.
Nie no, czasem trzeba, nie powiem, to nie jest jakiś sto procent idealista. Ej, ale cicho strasznie, łatwo idzie, nie powiem.
Ale coś tutaj pusto jest, tak zauważyłem.
Bo oni się gdzieś pojedynczy już schowali. O, mam go, mam go. Jest na środku. Tutaj przy mnie ściga ciebie.
Dobra, zabiłem jednego.
Dobra, jest.
No i nice.
Trzecia fala w końcu zrobi się ciekawiej.
No, no, teraz...
Albo to będzie albo zabicie trzech celi, albo zdefowanie trzech punktów, albo przejęcie jednego, co lubię najbardziej.
Albo to... O, czyli to, to najtrudniejsze nam dało?
O, gdzie to jest? Gdzie to jest?
No, a dlaczego nie?
To nie jest najtrudniejsze, to jest najlepsze.
Znaczy, jak rzucasz granaty, to jest łatwe, ale...
Chodź tu budynkiem.
Gdzie?
Tędy.
Dobra.
Tu trzeba troszkę pozabijać.
Już biegnę. O, ten tutaj pobiegnę.
Shit.
O, tutaj pobiegnę.
Ja tędy wbiję.
Znaczy, ty, ty nie widzisz mnie, ale... Kurwa, to tutaj... No dobra, pobiegnę tam do ciebie. A mam troszkę mało czasu, trzeba, przydałoby się go zabić.
O shit. Przecież to są cele. Ja pomyliłem. Dobra, nieważne. Jest dead.
Nice. Dobra, mamy dodatkowy czas. Dobra, ja za chwilę padnę chyba. Nie, nie, dobra.
Nie możesz paść.
Namierzam.
Gdzie on jest? Na górze.
Na górze tam. Kurde.
No jak się tam dostać?
Zrobiłem.
Nate może. Fuck, fuck. Trzeba uciec? Uciec?
Oho. Dobrze.
Jest, jest!
Dobrze jest, dobra. Gdzie on jest? Gdzieś tam na górze? Gdzieś tam daleko? Nie wiem.
Muszę się schować sekundę.
Jak tam na górę wejść w ogóle, bo ja nie wiem.
O shit! Padam, padam, padam. Pomóż. Oni muszą zejść do nas.
O kurde. Aha, no to lipa troszkę, bo to troszkę głupie jest, nie? Tak mi się wydaje.
No z lekka. Tutaj jest typ.
Chyba że z zewnątrz byśmy ją ten cel zobaczyli.
No właśnie chyba tak zrobimy, Przemek. Oj, grenade! Grenade! Udało się ledwo. Teraz szedł.
O, no, już ze na dół, to można już naparzać.
Koniec granatów. Dead.
Dobra, nice. Gdzie jest kolejny? Nie mam ammo, muszę, znaczy mam ammo, ale mam mało.
To właśnie biegniemy. Granaty trzeba zebrać. Na pewno zauważyliście, ja cisnę żołnierzem ja...
Dobra, tu ja już mam ten cel. A nie, zaskoczyła na dół.
Y, Boże, ja żołnierzem Przemo adeptem.
No,
Biotyk i szturmowiec to jest dobry akurat zestaw. Gdzie on jest?
no, no, połączenie dobre.
A tam, biegniemy. Minuta, minuta.
Tutaj, tutaj. No minuta to spokojnie już.
Shit! Padam.
Padłem.
O nie, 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 to ja muszę uciekać wtedy.
Przemo, pomóż! Spamuję spacją.
Cześć, już, już, już. Tylko muszę najpierw ten cel zlikwidować, nie?
No to ja już całkiem pewnie padnę, nie przejmuj się mną.
Czyli może zdążę, bo biegnę.
W ostatniej chwili, Przemo, w ostatniej chwili.
Żyjesz? Żyjesz? Dobra, nice, teraz mnie orzekł. I pewnie nie przejdziemy tego, bo oczywiście, bo... Dobra. Trzeba szybko go zabić tam. Granatami rzucę, nie?
Przebiegnę właśnie. Ho! Ha, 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 ha! Ej, to było zajebiste.
No, no. Dobra.
Powiem szczerze, właśnie te cele są najgorsze. Akurat te przejmowanie punktu albo defowanie jest strasznie proste. Zostaje nam z dwie minuty czasu do końca, a tutaj ledwo zdążyliśmy, jak zawsze.
Zawsze jest... Zawsze jakaś premia, nie? Jest zawsze pod koniec, jak zdążymy przed czasem.
No. Premia jest, zawsze kasę się zdobywa za to, że yy, przejdziemy właśnie taką specjalną jakby misję, czyli jest w trzeciej i chyba piątej fali.
Mhm. No to jest, to jest też kasa za to, nie?
I dodatkowo kasa za czas, który został do końca.
Zawsze. No, no.
Ej, gdzie oni są jeszcze?
Dobra.
O, jest, widzę go.
Właśnie nie wiem, nie widzę. Aha, dobra, to masz go?
Yy, schował się. Grenade. Uciekam. Skakanie to jest świetne.
Unosi się w powietrzu, chyba.
Ta.
A no, jest.
Uwielbiam to.
No i jeszcze jakiś ktoś został. Gdzie?
On gdzieś tutaj sapie. O, słyszałeś to? Jest, jest!
No, no, no.
Nemezis!
Gdzie, gdzie? Gdzie?
Tutaj był. O, jest! Minąłeś, Przemek!
Aha, tam. Aha, jego, ja, to jest ślepek.
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Dobra, no już, no już jest nice.
Masz go? Masz go. O to chodzi. Full ammo, no.
Idę po ammo.
Teraz czwarta. Powinno być zwyczajnie.
No.
Jest budynek.
No to biegniemy.
Yy... Pewnie wyjdą z lewej strony, chociaż to jest właśnie świetne, że...
Najbardziej, no co?
Świetne jest to, że zawsze się coś zmienia. To nie jest zawsze tak samo, to nie jest oskryptowane.
No, no.
Co jest Przemo ważne?
Co jest ważne?
Coś tam wspomniałeś. Coś chciałeś powiedzieć.
A wiesz, że... Kurde, zapomniałem nawet już.
O, wpadłem w granata.
Ja mam słabą pamięć, naprawdę.
O shit. Biegałem w typa.
Nie trafiłem.
Jak w ciebie strzelałem, nie mogłem go zabić w ogóle. Blok- blokowałeś ammo. O shit. Nemezis mnie zdjęła przez okno.
One to przewalone, naprawdę przewalone.
Dobra, nie mam tarcz.
O, właśnie tarczownik. Grenades potrzebujemy. Sekunda.
Nemezis mierza to lipa troszkę. Troszkę lipa.
Tarcze kończą się. Czego nie wybuch? Czego to tak dziwnie leci?
O, padłem. Możesz mnie ożywić.
Szybko, szybko. Jest.
Good work.
Ja też padłem.
No dobra, dobra, to, to ja muszę troszkę się rozpędzić tutaj. Jeszcze mam.
O, jest typ na pół metra. Jak z nim jest? Jest jeszcze.
Ja tutaj troszkę... Nie wiem, czy idziemy.
Czy uciec? Ledwo. Trzymaj się, Przemek, teraz ci nie, nie będę mógł podnieść.
Wiem, wiem, mam dwa paski. Jeden pasek, muszę uciekać.
Ja też mam jeden pasek, ale tarcza full. U mnie z tej strony jest czysto.
Też przewalone jest to, że... A nie. Dobra, zabiłem człowieka.
Nemesis zdjęta, tarcza widzę też. Patrzcie tu. Nie, nie wyszło. O! O, dobrze go dobiłeś.
No.
Bałem się, że skończyłem wcześniej niż zwykle. I to akurat przy nagraniu, ale...
<laughs>
Jest dobrze. Piąta?
Tak, szóste jest... Ten kolos idzie, nie?
A to... Przy szóstej przychodzi Atlas, czyli mech po prostu, krótko mówiąc. Na górze, Przemek!
No, no.
Czekaj, wbijamy do jakiegoś budynku. Może...
Dobra, ale nie do tego tutaj, tu jestem, bo tu jest dużo przeciwników.
Ja właśnie tam wbiłem. Double! Czekaj!
O, nice.
Ej, potrzebuję ammo.
O, tu strefy chyba, nie?
Yy, byk. Na pewno raz na jakiś czas słyszycie tak jak teraz, że Przemek ciśnie na głośnikach, ale... Myślę, że to ten... Jest chwilowa sprawa.
No. Zainwestuję w słuchawki. Niestety na Sylwestra mi kumpel rozwalił.
Więc... Też nie jest też niewkurzające, ale po prostu to nie jest sprawa na stałe. Za niedługo się to zmieni. Jak tam, Przemek, żyjesz?
Tak, tak, żyję. Jestem, jestem.
Ja bym wolał, wiesz, trzymać się blisko ciebie, żebyś mógł mnie podnieść w razie W.
Gdzie oni są?
O, tu są! Tam gdzie smoke. Czekaj, grenade.
Troszkę <clears throat> ten smok przeszkadza mi, ale...
On właśnie jest taki
Nie można używać...
wkurzający, ponieważ nie można ich zaznaczyć.
No, no, to jest właśnie... Ale to jest dobre nawet, nie? Bo nie widzisz ich w sumie, nie?
No tak, tak. Yy, na wprost. Nemesis!
Tyle?
Ja sobie fala uderzenia mu ściąga tarczę na chwilę.
Właśnie to widziałem, ale i tak go miałem od boku, więc dobrze wyszło. To by było ustawienie.
Gdzie on? I teraz ten mech jest.
Teraz to jest szósta? Poważnie?
No, no.
E, cele. Jeszcze
A nie, co to jest?
znowu to z... kiepskie.
Aha, to jest siódma. To y, w siódmej idzie.
No, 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 no. Wbijamy tu. Przez smoka, head, headshot. O nie! Zużyłem granata niepotrzebnie. Dobij go, T C, dobij!
Gdzie?
Plecy.
Mogę paść.
Ja też... O, i koniec!
Już musisz pomóc. Aha, dobra. Nie masz tego?
Koniec.
Mediżelu?
Nie mam niestety.
Nie masz mediżelu?
To już niestety poczekamy sobie na śmierć.
No kurde. Przez całe życie czekamy.
<laughs> To było pesymistyczne.
A to.
Misja nieudana, wynik całkiem niezły, czternaście, prawie czternaście minut.
No, no nie no. Nie źle.
No myślę, że na razie wam tyle starczy.
Mhm. O no.
Kolejny materiał wspólny najprawdopodobniej najszybciej będzie Skoda M W trzy, ponieważ często w niego gramy.
Jakaś rozgrywka, nie? No, multiplayer.
Słucham, Przemek?
Co?
Coś mówiłeś.
Że jakaś rozgrywka w multiplayer.
No jakiś ładny meczyk z komentarzem. Niestety nie mogę sobie nic kupić.
No.
Oto dzięki, że nas oglądaliście. Zapraszamy do subowania.
No, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i siema.
Dobranoc.